Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, gorąco. Zapraszam was do oglądania odcinka, w którym dzisiaj pogadamy sobie o pierwszym sezonie w Diablo 4. Dokładnie 6 lipca 2023 roku został zaprezentowany na livestreamie pierwszy sezon Diablo 4, który będzie się nazywał Sezon Plugawców, który wystartuje już 20 lipca za 2 tygodnie, 13 dni, 11 godzin, 26 minut i 5 sekund. <laughs> Moi friends, słuchajcie, został omówiony sezon. Twórcy przedstawili, na czym ten sezon będzie polegał, co będzie można na nim zdobyć, po ten Battle Passa omówili, ścieżkę sezonową omówili. Także dzisiaj sobie to streścimy w tym odcinku. Dokładnie pokażę wam, na czym będzie ten cały sezon polegał. A powiem szczerze, nie będzie on jakoś mega skomplikowany, będzie on dość prosty. Mianowicie, moi drodzy, mamy tak, funkcje sezonowe, jeżeli chodzi tak o sezon, mamy serię zadań, czyli będziemy mieli ścieżkę taką ala fabularno-sezonową, związaną właśnie z tematyką sezonową, jaką będzie, moi drodzy, Sanktuarium zostało spaczone. Czyli to będzie generalnie taki sezon spaczenia, gdzie będzie sobie ziomek, który się nazywa dokładnie Karmond. No i on będzie tak, kto za to winę? Współpracuj z Karmondem, byłym kapłanem Katedry Światłości, aby odkryć źródło i za wszelką cenę powstrzymać rozprzestrzenianie się spaczenia. Będą spaczone moby, z którymi będzie się coś robić, które będą coś dropić i co to będzie się co jakoś wykorzystywać, tak w dużym skrócie. Nowe moce. Pokonaj tych potężnych spaczonych wrogów, aby okiełznać ich plugawe serca z ponad 30 nowymi plugawymi mocami do wykorzystania. Potęga jest do wyciągnięcia ręki. Nowy boss, Warszan pochłonięty oraz nowy sprzęt dzięki nowym 6 unikatowym przedmiotom i 7 nowym legendarnym aspektom do zdobycia podczas postępów sezonowych. Każda klasa ma do dyspozycji więcej potężnych możliwości. Czyli tak w dużym skrócie, moi drodzy, wiem, że to było chaotycznie dość, ale teraz tak spokojnie w dużym skrócie. Ścieżka fabularna w sezonie, nowe moce, czyli nowe rzeczy, które będą dropić po prostu z mobów, które będą wykorzystywać i zaraz sobie o tym powiemy. Walka z nowym bossem oraz nowe unikaty, nowe aspekty legendarne. Co więcej, zdobywaj darmowe nagrody, postępy sezonowe i darmowy karnet bojowy. Zanim do tego przejdziemy, moi drodzy, jeszcze szybko o sezonie. Będzie to, moi drodzy, wyglądało w taki sposób, że gra jako sama gra będzie wyglądać dalej tak samo, z tym, że będzie cały sezon pierwszy będzie się skupiał stricte na rozbudowie buildów, na rozbudowie naszych postaci. Czyli będziemy mieli rzeczy, które będą w nasze buildy zmieniać, będziemy mieli nowe itemy w postaci właśnie nowych unikatów, będą nowe moce legendarne, czyli sezon głównie będzie się skupiał na tym, żebyśmy odkrywali więcej możliwości rozbudowy postaci, większa ilość buildów, więcej mechanik i tak dalej. Nie będzie nowego kontentu na zasadzie nowych dungeonów, nie będzie jakiegoś czegoś, cokolwiek innego nowego. Dalej będziemy grać to samo, z tym, że w inny sposób, może tak to ujmę. Także przejdźmy sobie dalej. Zdobywaj darmowe nagrody, czyli tak, postępy sezonowe, ja to nazywam ścieżką sezonową, bardzo podobna rzecz, jeżeli chodzi o Diablo 3, tam też była ścieżka sezonowa, tak samo będzie ona tutaj. <clears throat> I będzie ona polegać na bardzo podobnie, będzie bardzo podobna, tak? Czyli będzie ścieżka sezonowa, która będzie miała swoje rozdziały. Pierwszy, drugi rozdziału będzie 7. No i każdy rozdział będzie miał do wykonania listę zadań, za które będziemy mieli nagrody w postaci aspektów legendarnych, tytułu mistrzowskiego oraz zwoju amnezji. Zwój amnezji, moi drodzy, to będzie zwój, dzięki któremu za darmo będziemy mogli zresetować dwa drzewka, całą postać tak naprawdę, wszystkie punkty paragonu oraz wszystkie punkty umiejętności. <clears throat> Także będzie to bardzo fajna rzecz, jeżeli będziemy chcieli cofnąć postać do zera za pomocą tego zwoju, będziemy mogli to uczynić. Dary sezonowe. Użyj rozżarzonych popiołów. Moi drodzy, czym są te popioły? Zdobytych w ramach karnetu bojowego, aby ulepszyć wszystkie postacie, swoje postacie sezonowe, zwiększając przyrost doświadczenia, szanse na zdobycie rzadkich materiałów podczas rozkładania przedmiotów i nie tylko. Podczas levelowania karnetu bojowego będziemy zdobywać te dwa tak zwane rozżarzone popioły. I te rozżarzone popioły będziemy mogli wykorzystywać do tak zwanych, no nie wiem, tam jest blessing, czyli te błogosławieństwa sezonowe, ja je tak nazywam, które będą nam dawać, tak jak tutaj jest napisane, dodatkowe doświadczenie na przykład, szansę na zdobycie rzadkich materiałów i tak dalej. Nie będą to rzeczy, które będą wpływać na moc postaci, czyli nie będzie tu tak zwanego pay to win, ponieważ ultimate wersja gry daje nam skip 20 pierwszych poziomów karnetu bojowego, także będziemy mieli już jakiś tam start od razu. Także te blessingi nie będą nam dawać żadnej tam mocy postaci, tylko takie właśnie boosty w postaci expa, golda i tak dalej. A co więcej, każdy ten blessing, czyli każda ta nagroda będzie wymagać konkretnej ilości tych popiołów oraz konkretnego levelu postaci. Gdzieś to później wam pokażę screena, to będziecie to mieli dobrze zobrazowane. Tytuł sezonowy. Pochwal się jedyną rzeczą bardziej przerażającą od plugawców, że jedyną rzeczą bardziej przerażającą plugawców jesteś ty, dzięki tytułowi Nieodgadniony potwór. Okej, whatever. Zbierz transmodyfikację broni dla każdej z 5 klas Diablo oraz stroje rzemieślnicze zaprojektowane do łączenia z innymi zestawami pancerza, aby stworzyć niepowtarzalny wygląd postaci. Transmogi, transmogi, raz jeszcze transmogi. I tutaj macie, moi drodzy, co możemy mieć za wersja premium karnetu bojowego. Pokonaj 90 ranki, odblokuj nagrody premium, takie jak zestawy pancerza, przebudzenia, wierzchowce i pancerze dla wierzchowców, platynę i wiele więcej, czyli za karnet bojowy premium mamy tam dodatkowe rzeczy właśnie w postaci zestawów pancerza. Tu mamy kunia, pancerz dla kunia, Transmodyfikacje broni, platyna i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możecie sobie dokładnie zobaczyć. I teraz tak, generalnie rzecz biorąc, przejdźmy sobie jeszcze szybko do omówienia patcha dokładnie, jak on będzie, moi drodzy, wyglądał. Dobra, to jest, moi drodzy, strona, która omawia właśnie dokładnie sezon. Pozwolę sobie tutaj dać to na język polski przetłumaczyć, bo jeszcze nie mamy oficjalnego polskiego tłumaczenia. To jest nazwany sezon złośliwego motywu. <laughs> Ale oczywiście on się nazywa sezon plugawców. Także no tutaj Google nie potrafi w tłumaczenie. Generalnie tak. Podczas przemierzania sanktuarium będziemy natrafiać, moi drodzy, na tak zwane plugawe wersje elit. I z tych elit będziemy mieli szansę na dropnięcie. Tak, może tu dokładnie powiem. Złośliwe potwory, czyli te splugawione potwory. Te rozkładające się plugastwa przemierzają sanktuarium w szale, bezmyślnie atakując każdego w zasięgu bez wahania. Wędrowcy będą badać tę tajemniczą chorobę w nowej linii zadań z pomocą Kormonda. Bla, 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 bla. I teraz tu mamy tak. Aby nadążyć za nieustępliwą wrogością złośliwych potworów, musisz obrócić ich serca przeciwko nim. Zabicie częściowo spaczonych wrogów rodzaju złośliwego potwora upuści złośliwe serce. Generalnie tak, zabijamy te plugawe stwory, które dropią nam złośliwe serca. Można je zdobyć, wykonując rytuał z klatką uwiązania przedmiotem zdobytym podczas sezonowej linii zadań. Czyli generalnie, żeby zdobyć te serce, będzie trzeba wykonać ten rytuał z klatką uwiązania. Częściowo spaczeni wrogowie, może czekajcie, ja wezmę jednak tłumaczenie angielskie, bo to czasami jest masakra. This can be captured by performing ritual with Cage of Binding, an item acquired during season's questline. Season questline, o właśnie. Czyli podczas kiedy przejdziemy fabularną część sezonu, zdobywamy tą właśnie klateczkę i będziemy za jej pomocą mogli użyć tych serc. Partly corrupted enemies are an unruly sort and won't go down easily. Czyli generalnie rzecz biorąc, pokonując tych wrogów, będziemy mogli dalej ich zabijać. Oni się będą transformować w pełną tak jakby wersję spaczenia i generalnie z tych z pełni spaczonych potworów pozostawią wersję, upuszczą takie serce wyższej rangi, można tak to nazwać. Jeżeli zostanie pokonany, te połączenia zgnilizny pozostają wersję złośliwego serca, którą można umieścić w specjalnych gniazdach zarażonych w swojej biżuterii, zamiast zwykłego klejnotu. Czyli te generalnie serca skażone z tych potworów skażonych będzie można, moi drodzy, wrzucić do biżuterii, do tych skażonych soketów. I teraz tak, generalnie rzecz biorąc mamy 32 różne złośliwe, te splugawione serca w czterech kategoriach. I o co chodzi z tymi kategoriami? Są kategorie, które To na live streamie pokazali, że to jest tak, kategoria, która wymaga niebieskiego soketu, bodajże jakiegoś czerwonego, chyba i jeszcze jakieś, są kolory soketów. I odpowiedniego koloru serce będzie trzeba włożyć do odpowiedniego koloru soketu. Będzie jeszcze czwarta kategoria serca, które można wrzucić do dowolnego. Także tak to wygląda. No i teraz te serducha, właśnie te serca mają za zadanie wprowadzić zmianę w postaci, która będzie kluczowa pod build. Tak oni to nazwali, że te serca będą dawać jakieś nowe, unikalne bonusy. Jak to będzie dokładnie wyglądało, na razie nie wiemy. W miarę jak napotykasz coraz groźniejsze, złośliwe stworzenia, rośnie również siła ich złośliwych serc, czyli im silniejsze potwory zabijamy, te splugawione, tym większą rangę, większy level ma te serce. Jest o wiele więcej do opowiedzenia na temat sezonu i nie możemy się doczekać, aby zrobić to w przyszłości. Jednym z najlepszych miejsc do zdobycia złośliwych serc są nowe, złośliwe tunele. Lochy, w których można grać wielokrotnie, aż roi się od przerażających wrogów do wyeliminowania. Czyli po prostu będzie lokacja, w których tych splugawionych potworów będzie więcej. Przeszukaj ten wilgotny system tuneli w poszukiwaniu katalizatora złośliwych potworów i zmierz się z Varshanem Zatraconym, tym nowym bossem. Najnowszą bitwą z bossem, którą się odważysz. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jak działają postacie sezonowe? Tutaj jest omówione, co będzie miała nasza postać sezonowa. Czy będziemy musieli przechodzić fabułę, czy nie. Czy będziemy musieli nabijać sławę w regionach, czy też nie. Ja to omówiłem w poprzednim odcinku, co zyskujemy, robiąc kolejną postać, także tutaj w tym miejscu odeślę was po prostu do poprzedniego odcinka, gdzie będziecie mogli sobie po prostu zobaczyć, co zyskujemy, a co nie. To działa identycznie tak samo. Zdobywaj nagrody dzięki przepustce sezonowej. Moi drodzy, tak wygląda cała ta podróż sezonowa, która ma właśnie rozdziały, które mają zadania, za które zdobywamy nagrody. Proste, logiczne. Także tu jakoś więcej nie ma nowości. Myślę, że to jest bardzo podobny schemat do Diablo 3. Dalej, jeżeli chodzi o Battle Passa, tak wygląda, moi drodzy, Battle Pass, który właśnie, plus, moi drodzy, ranga Battle Passa, nie? Mamy pierwszy poziom Battle Passa, który ma coś. Drugi poziom Battle Passa, który ma coś. No i generalnie rzecz biorąc są dwie ścieżki. Jest ta zwykła ścieżka Battle Passa i jest ta premium ścieżka Battle Passa. No i tak jak mówię, w momencie, kiedy przechodzimy sezon, kiedy robimy ścieżkę sezonową, wykonujemy zadania, leveluje nam się karnet bojowy. No i w momencie, kiedy przechodzimy tam poziomy karnetu bojowego, to odblokowujemy po kolei nagrody.
No są to głównie transmodyfikacje, są to jakieś eliksiry, no i przede wszystkim tu mamy te popioły, za które możemy właśnie które możemy wykorzystywać do odblokowywania tych rzeczy, o których mówiłem wcześniej. Także tak to wygląda. Dobra. Także tutaj też myślę, że zasada jest bardzo prosta, nie ma nic skomplikowanego, są elementy właśnie free, które nie musi, które możemy normalnie mieć za zwykły Battle Pass. I tyle w sumie. Tu mogę wam jeszcze pokazać, moi drodzy, podróż sezonowa jest podzielona na rozdziały z zadaniami do wykonania. W miarę postępów w podróży będziesz zdobywać nagrody, bla bla bla. No i to tak naprawdę popiszą to, co już jest wcześniej. Sezon złośliwej przepustki rozpocznie się tego i tego. Jeżeli zdobędziesz przepustkę bojową bitewną premium, nie tylko będziesz mógł władać nagrodami z darmowych poziomów, ale czekają na ciebie zestawy przebudzonej zbroi wierzchowiec i zbroja wierzchowca, czyli platyna i nie tylko. Czyli po prostu mając karnet premium mamy po prostu więcej tych transmodyfikacji i tak dalej. Jeżeli kupiłeś cyfrową edycję Deluxe lub Ultimate i chcesz skorzystać z przepustki bitewnej na ten sezon, przejdź do sekcji sezony w sklepie i wybierz opcję aktywacji, czyli ten generalnie pakiet premium będzie trzeba aktywować na sezonie. Gracze mają również możliwość pominięcia poziomów, wydając platynę, co kosztuje 200 platyny za każdy pominięty poziom. Pamiętaj, że pominięcie poziomu może odblokować poziom, który nagradza tlące się popioły, ale musisz spełnić określone wymagania dotyczące poziomu postaci, aby je zdobyć. To jest też o czym mówiłem, że te blessingi, te dodatkowe nagrody dla postaci za te właśnie popioły wymagają również określonego poziomu postaci. Nie dość, że musimy mieć właśnie te popioły, to jeszcze jest wymagany level postaci, żeby to odblokować. Piekielny nowy wygląd ze sklepu, ok. No i tu jest właśnie informacja o my friends, o tych całych, o tym całym wydarzeniu. Czyli podsumowując, żeby już dłużej nie przedłużać, my friends, chodzi o to, że mamy sezon, w którym tłuczemy splugawione moby, dropimy z nich serducha i wykorzystujemy te serca w biżuterii, żeby zdobyć jakieś fajne bonusy, fajne jakieś tam zmiany. Nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądać. Mamy tych serc 32, także różnorodność będzie. Mamy 6 nowych unikatów, 7 nowych legendarek, aspektów legendarnych. No i zobaczymy, jak to wpłynie na właśnie rozbudowę naszych postaci, jakie nowe buildy będziemy w stanie tworzyć. A content gry na pierwszy sezon zostaje się taki sam. Także, moi drodzy, tak to by wyglądało. Napiszcie proszę, co wy sądzicie o tym sezonie. Oczywiście następny odcinek będzie dotyczył patch note'ów, patcha, który będzie wprowadzony wraz z sezonem. Także tam sobie to już wszystko dokładnie omówimy. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić sezon. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Dla mnie jest ok, ale szału wielkiego nie ma. Wszystko będzie zależeć, jak dokładnie będą wyglądać te serca, co one będą dawać.
Jak bardzo będą wpływać na naszą postać. I tyle. Rzućcie łapeczkę w górę, jeżeli podobał wam się ten odcinek. Będzie więcej tego typu materiałów, oczywiście z omówień sezonów, z omówień patch note'ów, no i ewentualnie z omówień buildów, które będą właśnie pod te serca. Także tak to będzie wyglądać. Rzućcie komentarz, co sądzicie w ogóle o pierwszym sezonie, jak wam się podoba, jak go widzicie. No i jeżeli jesteś nowy na kanale, rzuć subskrypcję. Dzięki piękne, do zobaczenia na streamach i oczywiście na sezonie. Trzymajcie się, cześć.